Pierwszego kwietnia w Siewierzu odbył się siódmy Superpuchar Polski Brazylijskiego Jiu-Jitsu.
To kolejna edycja Superpucharu Polski brazylijskiego Jiu-Jitsu. Jiu-Jitsu w formule no-gi i gi, czyli bez kimon i w kimonach. Do Siewierza przyjechało prawie czterystu pięćdziesięciu zawodników, którzy rywalizują w osiemdziesięciu kategoriach ze względu na wagę, poziom wyszkolenia technicznego, także bardzo, bardzo ciekawe zawody. Cieszą się coraz większym zainteresowaniem, coraz więcej zawodników przyjeżdża do Siewierza i mierzy swoje umiejętności z zawodnikami z całej Polski. Bardzo się cieszymy, bo to fajne, promocyjne, e, zawody, które, które promują również gminę Siewierz, bo gmina Siewierz jest tutaj głównym organizatorem, Miejsko-Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki, a także Animals Siewierz, nasza sekcja, w której szkolimy dzieci, ale także dorosłych. Oni dzisiaj mogą sprawdzić swoje umiejętności tutaj na aż pięciu matach w hali sportowej w Siewierzu rywalizują zawodnicy, także, także bardzo ciekawe wydarzenie.
Jak ty oceniasz to, co chłopaki tutaj w Siewierzu robią?
Przede wszystkim y, trener Krystian Kwiecień jako główny organizator tutaj z żoną, z Kasią. Świetna robota, bo to jest y, cykliczna impreza, y, kolejny rok z rzędu. Jak widać, atmosfera świetna, y, bardzo dużo ludzi, także mega impreza.
Organizacyjnie jak to oceniasz?
Y, Na najwyższym poziomie, profesjonalnie zachowane wszystkie najważniejsze detale.
Ilu uczestników z Siewierza dzisiaj możemy zobaczyć tutaj na matach i czy występują też jakieś kobiety? Czy macie jakąś sekcję damską?
Yy, Z Siewierza dzisiaj w tych zawodach, myślę, uczestniczy około dwudziestu zawodników, tak patrzę po kategoriach, ale, ale i w jednej formule, czyli bez kimon i w kimonach. Panie również trenują w naszych sekcjach, w młodszych dziewczynki. Dzisiaj, myślę, dwie panie reprezentują tutaj gminę Siewierz i myślę, że z dobrym skutkiem, bo jak wiem, nasza zawodniczka Wiktoria Kolińska wygrała już dwie walki, także myślę, że stanie na podium dzisiejszych zawodów.
Czym dla ciebie są te zawody?
E, Sprawdzieniem swoich umiejętności, co to, tre- to, to co trenuję. Chcę sprawdzić, czy to się w zawodach sprawdza, czy tylko na sparingach, na treningach, coś w tym stylu, coś takiego.
Jako Miejsko-Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu prowadzimy zajęcia właśnie z brazylijskiego jiu-jitsu dla dzieci i dla młodzieży, a także we współpracy z klubem Animals Siewierz prowadzimy boks, tam trenerem jest Krzysztof Szot. Zajęcia jiu-jitsu prowadzi Krystian Kwiecień, myślę, że doświadczony fachowiec i zaszczepia właśnie te umiejętności, na które, które możemy dzisiaj tutaj zaobserwować. Także bardzo cieszymy się, że, że takie zawody się odbywają. Myślę, że to bardzo ciekawe zajęcia, bo to zajęcia, które rozwijają sprawność, motorykę, uczą dyscypliny. Dzieci bardzo chętnie chodzą, bardzo chętnie ćwiczą, rodzice przyprowadzają. Myślę, że warto zapisać dzieci czy na brazylijskie jiu-jitsu, czy na boks. Myślę, że bardzo ciekawa kolejna oferta sportowa w gminie Siewierz dla, dla najmłodszych i tych troszkę starszych również.